Jeśli jest jedna rzecz, której prawdopodobnie nie chciałbyś doświadczać z większym poziomem realizmu podczas grania w V R, to jest to zapewne ból. Zwłaszcza jeśli gra polega na uderzaniu lub strzelaniu do wrogów. Tego sentymentu nie podziela jednak japońska firma H dwa L Technologies, która wprowadziła niedawno bransoletkę, która dostarcza wstrząsy elektryczne na rękę użytkownika, tak aby zasymulować ból podczas grania w wirtualnej rzeczywistości. Urządzenie ma również symulować inne wrażenia, takie jak dotyk, ciężar i opór. Zdaniem twórców nowego gadżetu, doświadczenie bólu pozwala zmienić metaversum w prawdziwy świat, aby wzmocnić poczucie obecności i zanurzenia w wirtualnym świecie. Dyrektor generalny H dwa L Technologies, Ami Tamaki, twierdzi, że na pomysł, aby stworzyć taką bransoletkę, wpadł po doświadczeniu śmierci klinicznej. Oczywiście nie nam oceniać, czy perspektywa odczuwania bólu w V R okaże się popularna wśród konsumentów. Niemniej jednak wyraźnie widać, że rozwój kolejnych sfer w wirtualnej rzeczywistości oraz coraz to nowe projekty korporacji Meta, aby wprowadzić do obiegu tak zwany metaverse, powodują, że każda nowa technologia, która zwiększa imersję tego świata, zdecydowanie znajdzie swoich chętnych. Należy jednak pamiętać, że każda rewolucja technologiczna ma również swoje ślepe zaułki. Umówmy się, nie ma żadnych praktycznych względów odczuwania bólu podczas wirtualnej rozrywki. Na obecną chwilę największymi barierami do przejścia dla technologii V R nie są wcale realistyczne doznania, a raczej problemy z utrzymaniem równowagi oraz bólem głowy po długich sesjach użytkowania specjalistycznego sprzętu. Oczywiście możecie mieć co do tego inne zdanie i zapraszam Was, abyście wyrazili je poniżej w sekcji komentarzy.